Who can take me higher? Show me things I've never seen. I'm looking for a tall man. Can you give me what
To wideo to kilka migawek z mojego pierwszego ever eventu, który zorganizowałam dla moich klientów w Krakowie. Muszę powiedzieć, że jestem szczerze wzruszona, bo event przeszedł moje najśmielsze oczekiwania. Na początku rozmawialiśmy między innymi o tym, jak użyć sztucznej inteligencji do prowadzenia biznesu online, sprzedaży i automatyzacji procesów. Na evencie miałam również przyjemność gościć Mateusza Wenlanda, coacha i psychologa społecznego, który przeprowadził z nami fenomenalne warsztaty motywacyjne.
Nazywam się Anna Donesz, jestem doktorem, certyfikowanym coachem, mentorem, trenerem narzędzia D I S C i biznesu, a od trzech lat jestem właścicielką firmy Anna Donesz Company. Uważam, że taki event to jest strzał w dziesiątkę. Wymiana doświadczeń, zaangażowanie, ogrom wiedzy, narzędzi, ale też dużo praktyki i relacji z uczestnikami. Joanna była w pełni do nas otwarta i dzieliła się swoją wiedzą oraz doświadczeniem. Przede wszystkim podobała mi się prawda i autentyczność i ten luz i połączenie biznesu z technikaliami, których nie lubię i to jest chyba zbieżne do Joanny. To, że mieliśmy wszystko pięknie poukładane, jeżeli chodzi o strukturę, ja to sobie bardzo cenię, ale też dopasowane do naszych potrzeb, czyli kiedy zadawaliśmy pytania, uzyskiwaliśmy szerokie i różnorodne odpowiedzi, różne punkty widzenia, perspektywy. Eksperci też na sali tutaj szkoleniowej wnieśli ogromną wartość, no i sami uczestnicy, co ogromnie doceniam. No przede wszystkim wiedzę i też nowe relacje, ale też to poczucie, że jestem w najlepszym miejscu, że podjęłam bardzo dobrą decyzję, decydując się na kurs mentoring i przyjazd tutaj, bo nie jestem z Krakowa. Kosztowało mnie to trochę organizacji, to już nie mówię o pieniądzach, tylko o czasie i o wzięciu odpowiedzialności, więc wiem, że to była najlepsza decyzja i zachęcam Ciebie, żebyś też postawiła albo postawił na siebie. Oczywiście, że tak, będę pierwszą osobą, która się zapisze na listę. Mam nadzieję, że się tutaj z Tobą też spotkamy. No jeżeli lubisz autentyczny przekaz, wiedzę, narzędzia, wymianę doświadczeń i luźną, naprawdę otwartą komunikację, to to jest miejsce dla Ciebie.
Who can take me higher? Show me things I've never seen. I'm looking for a tall man.
Nazywam się Monika i pracuję w dziale sprzedaży. No generalnie event to y, dla mnie petarda. Y, jak tylko zobaczyłam program tego, y, tego eventu, to zobaczyłam, że każdy punkt po prostu był jakby jak stworzony dla mnie, więc generalnie szóstka z serduszkiem. Generalnie podoba mi się to, że jest takie nowoczesne podejście do tego biznesu, że dużo było o sztucznej inteligencji, ale też było duża dawka takiej po prostu motywacji, y, jak po prostu wydobyć z siebie y, najlepsze, więc to, to po prostu jest takie połączenie y, tego, co w środku, w tobie, co cię blokuje, a jednocześnie pokazanie nowoczesnych narzędzi, jak wykorzystać w biznesie. Generalnie tak, na, tak naprawdę y, najbardziej mi się podobało spotkanie z tymi ludźmi, bo y, są to osoby, które myślą po prostu podobnie, mają podobne cele i tak po prostu większość spotykam online, ale takie spotykanie się na żywo to, to naprawdę było wartościowe i też y, Zobaczenie, że w tej drodze nie jestem sama, że też inni też chcą tam dojść i widzę jakby sens ogólnie w całym tym działaniu. Bardzo się cieszę, że wzięłam udział w tym evencie. Przede wszystkim dlatego, że też miałam możliwość poznania Joanny na żywo, bo jak do tej pory obserwowałam ją online, więc naprawdę było fajnie spotkać się, poznać ją jakby na żywo, zobaczyć, jak ona prowadzi, jak myśli, więc bardzo mi się to po prostu podobało. Spotkanie się też z innymi ludźmi, to też było bardzo wartościowe. No i oczywiście wiedza, którą tutaj zdobyłam, bo dużo było właśnie o A I, o też o takich technikach motywacyjnych, więc na pewno to wykorzystam jakby na co dzień.
W drugiej części eventu przyglądaliśmy się najnowszym technikom zautomatyzowanej sprzedaży w branży infoproduktów. Martyna z naszego zespołu zrobiła nam szkolenie z najnowszych trendów w reklamie na Facebooku i Instagramie oraz ze sprzedaży do osób z zimnego ruchu. Natomiast na koniec miałam przyjemność gościć Jolę Hejmą, z którą rozmawialiśmy o fizyce kwantowej i sile naszego umysłu do budowania celów, takich jak na przykład zostanie przedsiębiorcą.
Mateusz Wendland, psycholog społeczny, coach. Event bardzo mi się podoba. Jest tutaj naprawdę dużo fajnych, pozytywnych osób, z którymi można się wymienić doświadczeniami. Ludzie są bardzo otwarci. Myślę, że to jest taki pierwszy krok do stworzenia takiej solidnej grupy mastermindowej na żywo. Na pewno jeżeli będą jakieś kolejne eventy, to będę przyjeżdżał. Jest bardzo dużo rzetelnej wiedzy, a także można się powymieniać doświadczeniami i zawrzeć ciekawe znajomości. Najbardziej mi się podoba wykorzystanie sztucznej inteligencji. Jest, mimo że sam się tym na co dzień zajmuję, dowiedziałem się też paru rzeczy, których nie wiedziałem, które również będę wykorzystywał. Myślę, że właśnie po-, podoba mi się to, że ta wiedza jest ciągle aktualizowana, że właśnie Joanna się dostosowuje do tych nowych trendów i uczy, jak ich używać, żeby ta nasza praca była łatwiejsza i przyjemniejsza. Tak osobiście z tego eventu na pewno wyniosę bardzo dużo ciekawych znajomości, e, bardzo dużo osób, z którymi mogę się potem dzielić jakimiś pomysłami, ale również solidną wiedzę na temat czata G P T czy, czy innych agentów A I, a także dużo tematów na swojego YouTube'a odnośnie tego, jak korzystać z A I jako na przykład terapeuty. Bardzo polecam to doświadczenie innym osobom. Jeżeli macie możliwość być na kolejnych eventach, to naprawdę serdecznie zapraszam. Jest świetna, przyjazna atmosfera, bardzo ciekawi ludzie i przede wszystkim bazujemy na problemach, które mamy tu i teraz. To nie jest powiedzmy jakaś teoria wyssana z palca, tylko rzeczywiście rozwiązujemy nasze realne wyzwania, z jakimi się mierzymy na ten moment.
Jestem Ewa, jestem redaktorem, zajmuję się też branżą szkoleniową, samorozwojem, psychologią. Event mi się bardzo podoba, jestem bardzo zaskoczona też otwartością Joanny, przede wszystkim prowadzącej, też konkretnością tej wiedzy, która jest przekazywana, bardzo praktycznymi poradami, konkretnymi linkami też do programów. Najbardziej podobały mi się tematy związane z kreatywnością, motywacją, z takim zmotywowaniem się do działania, do działania tu i teraz oraz współpraca z czatem G P T jako A I journaling. Na pewno wyniosę bardzo konkretne motywacje do działania, przykłady do tego, jak można rozmawiać też z czatem G P T, do czego można go wykorzystywać i wyniosę też wiele bardzo wartościowych relacji, bardzo wartościowych też przykładów, jak można działać na co dzień, nie tylko myśleć o działaniu, ale przede wszystkim działać. Zdecydowanie chciałabym spróbować A I journalingu, rozmów z czatem G P T, samorozwoju też konkretnych pytań zadawanych czatowi G P T, promptów, które można wklejać, żeby uzyskiwać te odpowiedzi, których potrzebuję na co dzień.